Tak rzucą dzisiaj.
L.
A ty jechałeś na H?
Na H, bo ja mam, wiesz, ja mam 650, to wiesz.
Właśnie tak. Wiem, ale tak właśnie czuć, że mało tej mocy i tak nie, tak zbiera, tak się...
Mało, nie? Wiesz, ale go nie podbija tak za bardzo, jak da się za dużo gazu, nie?
No nie podbija, no. No.
Ale kurwa, tak zwątpiłem, czy na pewno mam na H.
<laughs> Nie, bo ten zakręt jak się minie, to już jest okej.
Tak, ja widziałem, ja to widziałem właśnie, tak nie jest zakręt, to już jest grób, to już jest dupa.
Ale widzisz, o, jak nie zdobierzesz prędkości, to wiesz. No. Czekaj.
A wódkę?
Nie.
Nie, popatrz, jak tu.
No ładnie, idzie, ładnie. I ogień, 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 ogień. Może... Wejdzie.
Tak się kurwa, tak się wjeżdża. A teraz trzeba tu, tą górkę.
Żeby Mario wjechał, to bym wam pokazał. On wjedzie tam. O, to było idealne. Nie, jedź gdzie chcesz. Tu jest fajny. O tak jedź. Tutaj nie ma gdzie prędkości złapać, bo jest, wiesz, buzuje cię. A... Turbo mu się załączyło? Tak. Bardziej tu. Wojtek, bardziej tu, bo cię może złapać.
Bardziej tu. I do tyłu, i ogień. <laughs> Cofnij się dobrze. <laughs> Cofnij się. No, przestraszył się. Ktoś dzwoni. O tak, przymierz się ładnie, nie? I teraz dołóż! I teraz dojeb! Jeszcze za wolno, bo mocniej. O, widziałem, teraz czyściutko. O tak! Jeszcze większą prędkość, wiesz, i pójdzie. Już się obrobiło. Bo tak było wcześniej, to było kurwa fajnie. No kurwa to... Mariusz raptorem zrobił, bo baliśmy się, było wybicie tyle list. Będę cię łapał jak coś. Dobrze dołóż i do pełna i wio. Nie, nie hamuję. I ogień. Ona stracha robi, nie? <laughs> Czy to było czyściuśkie? Czyściuśkie.
Jak pierdnięcie niemowlaka.
Jak najbardziej na prawo. Łukasz by chciał przejechać. Bo one za bardzo tu, a ja im tam po drzewie korzę, widzisz, i się boję, widzę troszkę, bo... No dobra, <laughs> co było tego? Dobra jest. Dobra jest, nawróć se i tam. W lewo! Przemek by mnie przejechał, kurwa. Oni panikują na prawo, bo zwolniają i się boją, bo tam jest, widzisz, troszkę na lewo. Nie wiem, kto jedzie. Daj no tutaj klasę. Wejdź po samym drzewie, tak jak Jorzem weszedł po samym drzewie tam. Na lewo jak najbardziej, tak. Gdzieś ty weszedł. Daj no jeszcze raz, tam po samym drzewie ładnie. Aha, no to dawaj. Ktoś jedzie, to wio. Tędyk i tędyk, na prosto. Elegancko tego.
Ktoś jeszcze? Do domu? No to jeszcze po razie sobie jedźcie i możemy jechać, bo jeszcze jest tego terenu, ale a z drugiej strony jeszcze jest, za tą górką jeszcze jest. Taka jedna fajna. Jedziemy? O i tam sobie zjedziemy tam i wyjedziemy już na drogę. Trochę wolno, kurwa. <laughs>